No dobra. Pierwsze co, to musimy sobie zobaczyć nowy ten trailer i co dziwne, jak tu sobie zobaczycie, to nie wiem dlaczego, ale ruski mi się podrzucił, jakby, nie wiem, czy to jest jakaś aluzja, ale cóż. Tobie też? Fuck. Zgaduję, że polski gdzieś jest, nie? Ale jakby zdziwiło mnie to, że dali mi ruski, jakby dlaczego ruski? W sensie, o co chodzi? <laughs> Zobaczymy polski.
PEGI 16.
Witaj w ESP. Zdaje się, że mamy tu paru nieproszonych gości. Może ich stąd wyprosisz? Musimy przygotować ognisko. Urządź im piekło, strażniczko.
Kurwa.
To dopiero ognisko. Ognisko płonie, jak się patrzy, strażniczko.
Już mam problem. Nie wiem dlaczego, ale ta muzyka jest taka chujowa. W sensie ona była fajna, nie? Ona była fajna i tak słyszysz i masz takie narastające...
Zdaje się, że mamy tu paru nieproszonych gości.
Tak narasta ciągle.
Może ich stąd wyprosisz?
I masz takie... I teraz powinno jebnąć.
Musimy przygotować ognisko.
Tutaj powinno jebnąć, nie? Albo za chwilę, kurwa, nie wiem. A tu nagle...
Urządź im piekło, strażniczko.
To jest dla mnie dziwne. To tak po pierwsze. Po drugie, z tego co pamiętam, mamy utrzymywać ognisko tak, żeby płonęło.
Witaj w ESP.
Tylko to teraz przyciszymy. Czyli tak naprawdę będziemy po prostu ciągle zabijać przeciwników tak, jak to było wcześniej.
Zdaje się, że mamy tu paru nieproszonych gości. Może ich stąd wyprosisz?
Się dużo nie zmieniło. Okej, będziemy latać z kulkami, którymi będziemy rzucać, czyli to, co robimy zawsze, no dobra.
Strażniczko.
Nie ma tutaj za dużo innowacji.
To dopiero ognisko.
Aczkolwiek tak, fajnie, fajnie, że będzie się budowało to ognisko, ale nie ma tutaj za dużo innowacji.
Ognisko płonie, jak się patrzy.
Okay, po prostu będziemy biegać z kulkami. Kinda, no, wiedziałem, że troszeczkę lepiej to zrobią. Chociaż w sobie jak widziałem już, że opisują i jak to opisują. Dobrze, że nie Gambit. Wiesz, czym to się różni od Gambitu? Nie zbierasz kilku motek naraz i tym, że nie możesz ich odłożyć interakcją. Czyli w sumie to czy aż tak się różni? Masz zajęte ręce. Wybacz, Dziobak, ale mam nadzieję, że nie napisałeś tego na poważnie. <laughs> Nie, słabo to wygląda jakby. Trailer też wygląda słabo, nie wiem dlaczego, ale jakby ten trailer do mnie w ogóle nie przemawia. Od 4 lat albo biegamy z kulką, albo z motami. Coś w tym jest. Znaczy to zależy, wiesz. Na rajdach to trochę inaczej wygląda, mimo wszystko. Obstawiam, że połowa teamu robi Arc 3.0, a druga połowa nowe IP. Ale Sony miało im chyba pomóc, nie? W sensie robić wszystkie te rzeczy. Tak mi się coś kojarzy, że oni mieli im pomóc. Więc połowa teamu Bungie, a połowa teamu to też pewnie tutaj będą różne określenia, nie? Zobaczmy w ogóle inny ten. Zobaczmy prawidłowy.
Welcome to the EAZ. Seems like we got some uninvited guests. Why don't you clear them on out of here? We got a bonfire to build.
To mi się jak ona mówi, you got to bonfire, bonfire.
Musimy przygotować ognisko.
Ludzi się nie da zatrudnić 20 minut. To kurwa byś się zdziwił. No, ale trailer można powiedzieć, że nie powala mnie. Tak ani trochę. Oczywiście to jakby biegamy z motkami, biegamy z kulką, no to wiadomo. Spoko, że zrobili trochę inne trampoliny niż wcześniej, w sensie w zeszłym roku. Fajnie, że to jest nowa aktywność, ale nie jestem pewien, czy to jest to, co by chciało community. Przede wszystkim nie jestem pewien, czy ja bym tego chciał. Wydaje mi się, że nie bardzo. To jest po prostu taka aktywność, to równie dobrze mogę iść na Gambit. Naprawdę, sądziłem, że będzie lepiej. W ogóle z walutami, tak dla przypomnienia. Tak jak mówiliśmy wcześniej, Bungie odjebało Bungie. Trzeba będzie zrobić najpierw aktywności w grze, później będziecie mogli sobie iść na europejską powietrzną strefę, żeby się bawić tam. To jest gówniany design. Przez to, że jest za dużo walut, że się zmusza graczy do robienia innych aktywności w grze, których aktualnie mogą nie chcieć robić. I nawet te dwie waluty, w sumie tak po głębszym przemyśleniu uważam, że dwie waluty to jest dalej za dużo. I powinna być jedna. Z pancerzy, pancerze wyglądają spoko, natomiast hełmy, przynajmniej u Tytana na przykład, nie pasuje mi w ogóle. Warlocka w sobie też nie do końca. Hunter to mnie w ogóle nie obchodzi. Ten ma ten bloczek z tyłu. Super, ale z przodu ma kurwa jakieś gówno. Podoba mi się dalej ta wstęga. Ta wstęga jest kurwa świetna i na 100% trzeba będzie jej gdzieś użyć. Spodnie i ręce? Tak. Znaczy nie podobają mi się te buty. Tutaj. Tutaj zajebiście. Tutaj chujowo. Tak samo ręce. Tutaj o kurwa zajebiście, no nie? Ale tutaj...